Rozpoczynam pierwsze filmy na temat różnych rzeczy związanych z kempingiem, survivalem, z tym wszystkim, co jest potrzebne nam. Akurat dzisiaj zacząłem zastanawiać się nad tematem takiego oto sprzętu. Jest dużo, można powiedzieć, różnych opinii na jego temat. Czy są filmy? Ja nie znalazłem. Akurat za chwilkę Wam zaprezentuję M T A K i powiem Wam, czy warty jest zakupu na początek. Oczywiście te informacje myślę, że Wam się przydadzą. Kanał, jak widzicie, dopiero się rozwija. Pomóżcie mi w rozwoju. Będzie mi bardzo miło. Dajcie suba, udostępniajcie kanał, polecajcie znajomym. Jest to następny film. Obiecuję Wam, że filmy będą pojawiać się dość często. Tak więc zaczynamy. Tak prezentuje się oto ten zegarek. Dostajecie go w takim pudełku. No pudełko jak pudełko. Zobaczcie sobie M T A C, zegarek wielofunkcyjny, taktyczny, kolor zielony, oliwkowy. Dobra, zaczynam Wam opowiadać o tym zegarku. Mam go już kilka dni i mogę już powiedzieć kilka opinii na jego temat. Co do samego wykonania zegarka. Zegarek jest lekki, nie jest jakimś ciężkim zegarkiem. Zobaczmy sobie, tak wygląda z tyłu, tak wygląda z przodu. Jeśli chodzi o szybkę, bo zacznę od tego. Znalazłem kilka opinii na pewnym portalu, gdzie kupuje się różne rzeczy. Znacie go bardzo dobrze. Ja również tam kupiłem. Opinie są różne. Opinie są takie, że te szkiełko rysuje się, ktoś tam pokazuje. No, ja go używałem.
Oczywiście w różnych sytuacjach. Kilka razy mi spadł. Miałem tak, że gdzieś zahaczyłem, sięgałem po klucze gdzieś tam. Yy, no, w różnych sytuacjach go używałem. Ale jeśli chodzi o taką rzecz jak tutaj porysowanie tego szkła, jest to możliwe, słuchajcie, wszystko jest możliwe. Zależy jak używacie go. Yy, nie wiem, spadnie wam yy, na kamienie i przejdziecie po nim i co się stanie. No nie wiem, ale idzie porysować. Jeśli ktoś się postara, idzie porysować. Co do samej obudowy, jest ok. Szczelność. Nie, sprawa, nie sprawdzałem go w wodzie, ponieważ różne są opinie. Powiem tak, deszcz padał, nosiłem go na ręce, mógł, deszcz na niego padał, ale nic się z zegarkiem nie stało. Co do samego paska. Pasek jest gumowy, jak widzicie. Czy jest wygodny? Moim zdaniem tak. Co do samego wyświetlacza, już wam pokażę. Zobaczcie sobie. Jest ok. Jedyny minus to wam nie pokażę, bo e, oświecam go. Załączam podświetlenie. W nocy to podświetlenie jest naprawdę, tak jak ludzie piszą, nie jest fajne. Pod względem mogłoby być troszkę mocniejsze, delikatnie i by było ok. I te podświetlenie też powinno być troszkę dłuższe, nie trzy sekundy, tylko troszkę dłużej. Nie idzie to w ustawieniach tego zmienić, no niestety. Co do instrukcji, bo dużo osób gdzieś tam pisze, że instrukcja jest tylko dodawana w kilku językach, nie ma polskiego. Na stronie producenta, czyli M T A C, jest, uwaga, instrukcja w języku polskim. Jak jest skonstruowana, jak jest napisana, ocencie sami. Powiem tak, zegarek jest bardzo prosto ustawić. Jeśli chodzi o nawet przeczytanie tej polskiej instrukcji, zajęło mi to od dziesięciu do piętnastu minut max. Dobra, powiem wam tak. Fajnie pokazuje pogodę, Jeśli chodzi z tą pogodą, ustawienie, jeśli dobrze to zrobicie, pokazuje naprawdę dobrze pogodę. Może błąd powstawać od dwóch do trzech stopni. Po testach tak wyszło. Jeśli chodzi o barometr, również pokazuje małe wahania procentowe od pół procenta do jednego, jeśli chodzi o barometr. Barometr naprawdę pokazuje dobrze. Jest ok. Jest funkcja, już Wam pokażę również, oj przepraszam, tutaj yy, sobie jest funkcja, yy, można powiedzieć jeszcze liczenia kroków. Tak to wygląda. Dużo tego nie zrobiłem. Jak i również zapisuje się, yy, można powiedzieć, yy, przez siedem dni zapisuje się stan yy, tego wszystkiego. Przejdźmy sobie dalej. Tutaj alarm standardowo. Tutaj jest y, odliczanie, czyli stoper. Y, tutaj do tego jeszcze nie doszedłem. Tam czas drugi możecie sobie ustawić, czyli nie wiem, jeśli jesteście w jakimś kraju, myślę, o to chodzi. Y, dobra, wróćmy sobie tutaj do zegarka. Bardzo dobra funkcja, czyli wszyscy dobrze znają tą funkcję, czyli kompas. Jeśli chodzi o ustawienia tego kompasu, są bardzo łatwe. Powiem Wam, zobaczcie, jak reaguje. Jest ok. Podoba mi się. Co do samego ustawienia, dwie trzy minuty i macie ustawione. Bardzo łatwo to wszystko się robi. Powiem Wam tak, ja jestem zadowolony z tego zakupu zegarka, chociaż różne są opinie, ale pamiętajcie, za tą kwotę sto siedemdziesiąt parę złotych ten zegarek mi kosztował. Jest ok. Nie jest zegarkiem z najniższej półki, nie jest zegarkiem z najwyższej, jak wiecie, bo zegarki kosztują, ale za tą cenę polecam wszystkim. I jeszcze będę go testował. Jeśli ten zegarek będzie miał jakieś problemy, będę informował Was wszystkich. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, kanał się rozwija, pomóżcie mi w rozwoju.
Nie jest to żaden materiał sponsorowany. M-Tac tak się prezentuje. Polecam wszystkim ten zegarek osobiście. I pamiętajcie, łapka w górę, jeśli film Wam się podoba i pomoże Wam w wyborze zakupu tego zegarka. Myślę, że tak. Wszystkiego dobrego. Dajcie suba, trzymajcie się ciepło. Cześć.